Trump obiecuje odwołać się od orzeczenia w sprawie pieniędzy z pornografii. Prezydent-elekt U S A Donald Trump nazwał decyzję sądu w sprawie o płatność dla aktorki porno Stormy Daniels farsą i zapowiedział, że odwoła się od orzeczenia. Trump napisał na platformie społecznościowej Truth Social, że wyrok bezwarunkowego zwolnienia dowodzi, iż jak zgodnie twierdzą prawnicy i eksperci, nie ma tej sprawy i nigdy jej nie było, a oszustwo należy oddalić. Trump stwierdził, że sprawa przeciwko niemu nie zawiera żadnego przestępstwa, żadnej krzywdy, żadnych dowodów, żadnych faktów, żadnego prawa. Dlatego też podkreślił, że będzie zwalczał to oszustwo. Dzisiejsze wydarzenie było obrzydliwą farsą i teraz, gdy już dobiegło końca, odwołamy się od tego oszustwa, które jest całkowicie bezpodstawne i przywrócimy wiarę narodu amerykańskiego w nasz wspaniały system sprawiedliwości, podsumował nowo wybrany prezydent U S A.